Chodziłeś
Tu tylko piwo jest.
Nie. Nie.
My nie pijemy do razu. Tylko pijemy.
Wojtas ikonka BTC wpłacił 500 zł.
I nalewki.
Jest super aktorem, pozdrawiam czat, to wy wybraliście.
500 zł.
Uśmiech, pozdrawiam Rafał.
Zaraz zobaczymy, ty, czy to było blikiem wysyłane, czy...
My do to nie pijemy. Pijemy i nalewki.
500 zł od Wojtasa.
Stasiu bandyta najgorszy wpłacił. Stachu bolszewiku najgorszy welku, pozdrowienia z Holandii, duchu zawróci les.
Dzięki.
Podziękuj ładnie, szacun pełny.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Ja też dziękuję.
No, już.
Bandyta to jest bandyta.